Witajcie w kolejnym odcinku z Batman Arkham Asylum. Jak sami widzicie, mam tutaj jakieś nieprzyjemne glice.
Do what you want. I'm not talking.
Ale na szczęście można się tutaj dostać górą jeszcze do nich.
She knows ways to loosen your tongue.
No i najwyraźniej będziemy teraz musieli jakoś pomóc Kesowi, który tutaj
Do or worse. I ain't talking. Period.
został schwytany. Co oni go tutaj najwyraźniej stracą Harley? No Harley to już kurde.
What's she to you anyway?
Harley już oczywiście pokazała, jak to jest wielka groźba przy Gordonie. Więc ja myślę, że tutaj nie Gordon, tylko ten Kes nie ma czego się bać ogólnie.
We don't want to hurt you.
Are you guys okay? You're not feeling the pressure as he takes you out one by one.
To Kerol, ty mi nie pomagaj. O Jezu, teraz będą mnie szukać chyba. Najwyraźniej. Dobra, ale w sumie to jest dobry moment, żeby ciebie zdjąć. <laughs> Dobra, jakoś sobie kurde poradzę z tym glitsem. Damy radę. Nie no, mi idzie za dobrze, jestem po prostu w szoku, że oni mnie do tej pory jeszcze nie zauważyli. Znaczy oni już oczywiście wiedzą, że tutaj gdzieś jestem, ale jeszcze nie wiedzą, gdzie dokładnie jestem.
You may want to do a quick
You heard Joker!
Kurde, akurat musimy na dół zejść. Dobra, kurde. Taktykę tutaj trzeba zastosować. Ja już nie jestem złotoziomem, który nie potrafi się skradać. Paru się już takich nauczyłem.
Right, I found someone!
O Jezu, nie, ale ten glitch utrudnia to wszystko, nie? Masakra. Ja mam nadzieję, że jak najszybciej opuszczę to pomieszczenie.
Up.
No ale i tak sobie jako tako chyba daję radę nawet w miarę.
Got a way out of this? We gotta find him or we're next. You hear me?
Kurde, oni wszyscy idą na tam właśnie, to mi się akurat nie podoba. Moglibyście tutaj wrócić. O, dobrze, wracają się.
Batman, can you hear me? Show yourself!
Nie! Sami mnie znajdźcie.
I'm coming with you.
Kurde, ten by się tutaj mógł nadziać na tego gargulca, no. Come on, chodź tutaj.
He's taken one of you out, and not in a nice first date kind of way.
Joker, przestań mi pomagać. O, jest! Mam cię! Skubańcu jeden, dzień dobry! A właściwie to żegnam. Ej, to frajerzy?
Come on, cut me down!
Już się Dark Angel nauczył skradać chyba. <laughs> Dobra, nie będę oczywiście za bardzo się przechwalał, bo
Doing this! What's going on?
jestem nie zauważał, no ale kurde, idzie mi lepiej niż w tym Arkham Origins.
Leave him there. We find the bat.
Jeśli chodzi o skradanie.
Jednak tutaj doświadczenie robi swoje.
Man down! Man down!
No man down, man down. Już Dark Angel nie jest taki kiepski w skradanki, jak kiedyś był. <laughs> Dobra, przestanę o sobie mówić w trzeciej osobie, tylko sobie jakoś zaplanować, jakby tutaj zrobić kolejnego.
You're on your own.
Kurde, no on tam chyba ma swoich kumpli niedaleko. Tutaj jest kolejny. Oni są za blisko.
I had hoped those collars would help you catch the bat. Seems I was wrong.
Dobra, chwila, spróbuję może...
Batman probably doesn't even care about me.
Ajaj.
You should go after Joker. He's in charge.
Oni są zbyt blisko. Chociaż?
What's going on?
Dobra, on się odwróci, spróbuję tego kurde zdjąć. No nie! Aj, dobra, zauważy mnie, trudno. No to się już akurat nie udało. Chociaż? Dobra, chyba udało mi się go zdjąć na szczęście. W miarę i tak po cichu, bo tamten się nie skapnął.
Man down! Man down!
No poza tym, że go teraz znalazł, ale nie wie, gdzie ja jestem. Więc jako tako to jeszcze mi poszło. W miarę. Dobra, to teraz ja go spróbuję. Tylko żeby się nie odwrócił. No kurde, aj! Dobra, ale to był ostatni na szczęście, chyba. Ja pierdzielę.
Over here.
Dobra, w miarę się udało na szczęście, nie było aż tak źle. O Jezu, mam nadzieję, że ten glitch za chwilę mi zniknie jakoś.
Over here! Get us free!
Bo to jest straszne, naprawdę. Ten glitch jest straszny.
Thanks.
Where did Dr.
<laughs> Co?
Young go?
I told her to run.
Kurwa, Batman!
These guys said they're looking for her. I told her to go to her office and hide.
Does she keep her records there?
Sorry za to, naprawdę.
She was pretty desperate to get in there. Her office is over there.
To jest bardziej zgliczowany niż spotka z Wiedźmina 3.
How long ago was this? I need to find her notes before Joker gets his hands on them.
Batman jest ścianą.
20 minutes, maybe more. What's so important about the notes?
A teraz Kes z kolei.
Joker wants them. That makes them important.
<laughs> Rozmawiałem ze sobą przez ścianę.
Stay here. I'm going to find her.
Not a problem. I'll try the radio, see if anyone else is around.
O ja cię. Dobra, wychodzimy z tego pomieszczenia jak najszybciej, mam nadzieję. Tylko właśnie, teraz pytanie, którędy iść? To jest dobre właśnie pytanie. Tutaj mam iść. Teraz. Czyli chyba ten najwyraźniej będę musiał się wybrać. No dobra. Powiedział, że już tutaj nie będzie tych glistów, no w zasadzie chyba nie, już nie będzie. Ja się, to było straszne. No ale tylko się udało, dziwo. Nie no, kurde, muszę powiedzieć, że w porównaniu do Arkham Origins to mi wcale nie idzie źle, jeśli chodzi o te skradanki. Zaczynam powoli tutaj nabierać jakiegoś... Aha, rozumiem, że tędy nie przejdę, czyli będę musiał najwyraźniej znaleźć jakieś inne przejście oczywiście, dlatego mnie to wcale nie dziwi. Chyba jednak tam będę musiał gdzieś iść faktycznie od tej strony. Tam gdzie dopiero co byłem. Będę musiał po prostu znaleźć inne przejście jeszcze.
Okej, ale tutaj już chyba te glice na zasadzie zniknęły, to dobrze.
Central Control, please respond.
No ale jak ja kurde i tak byłem w stanie taką akcję przeprowadzić z takimi glicami, w miarę po cichu, no to jednak to chyba o czymś świadczy, co nie?
Hello, anyone there?
Dobra, zagadkę mam w dupę twoje ogólnie tutaj zagadki w tym momencie.
Going after the notes yourself, eh, Bats?
Okej, ale najwyraźniej teraz idę w dobrą stronę.
The doctor as I speak. <laughs> They'll squeeze the formula out of us soon enough. Not to mention the army of clowns ripping this place apart.
Oj, Joker, tylko się nie zdziw.
One way or another, the formula will be mine.
Tak?
Why don't you just give up?
Jeszcze zobaczymy.
Roll over and die for once. Be your best friend.
Joker, ty się decyduj wreszcie, czy ty chcesz mnie zabić, czy chcesz się ze mną bawić, bo ja już naprawdę nie wiem, o co ci chodzi tak naprawdę. Ty kurde jesteś bardziej niezdecydowany niż kobieta. Może ty tak naprawdę jesteś kobietą, Joker, tylko o tym nie wiesz. Najwyraźniej chyba muszę iść tędy. Zdecydowanie muszę iść tędy, bo tutaj są scenki Jokera. Dobra, poszukajmy jakichś znajdziek, jakichś nagrań. No tutaj raczej nic nie ma. Kurde, patak, proszę nie ścinaj mi się. Okej, którędy mam teraz iść? No stąd przyszedłem. Dobra, to jest chyba ten moment, kiedy trzeba użyć... No tutaj mam iść, nie. A, tutaj. Okej. Dobra. No porozglądajmy się tutaj, bo kto wie, może znajdę tu jakieś znajdźki. Jakieś nagranie tego całego ducha Arkham. Być może. On ma właśnie taki symbol tutaj, którego trzeba szukać na ścianach. O proszę, dzień dobry. Tym razem widzę, Enigma nic nie powie. Szkoda. Enigmę chyba zatkało. Też jednak warto zbierać te znajdźki, bo również za nie dostajemy jakieś punkty, które zbliżają nas do kolejnego poziomu.
You said that 10 minutes ago.
You can be the one to tell him I'm not gonna.
It'll be open any second.
Damn it! You're an idiot.
Co nie znowu Kesa dorwali?
Joker's not gonna be happy, and you know what that means.
A nie.
Quiet! Just shut up! I'm trying, I'm trying!
To chyba nie jest Kes.
Don't have to explain it to me.
It's the bat!
O kurde, nie zdążyłem. A on ma karabin! Dobra, trzeba go zrobić w takim razie. Nie tego, tego!
You want some of this?
Aj, kurde, nie zdążyłem. A dobra, jednak zdążyłem, okej. Dobra, czy ty? Oh yeah! Tak to się robi.
Joker's thugs were trying to get into that office.
It looks like they couldn't get through the main door. Got to find a different way in.
Co? No to widzimy, teraz musimy poszukać innej drogi, nie ma tak łatwo. O nie. Wiecie co? Odnoszę takie nieprzyjemne wrażenie, że Scarecrow nadchodzi. Scarecrow nadchodzi i wcale mi się to nie podoba. Scarecrow się zbliża. A to może oznaczać tylko jedno, kolejny poziom ze Scarecrowem. A jeśli mam być szczery, to jego poziom oczywiście są niezwykle klimatyczne, ale również trudne. I <laughs> mogą być faile. Akurat ze Scarecrowem mogą być faile, bo to jest dość trudny przeciwnik. Dobra, jak się tutaj dalej dostać? A, o. O, tu widzę droga. Ja tylko niepotrzebnie przedłużam materiał. Dobra, gdzie są jakieś znajdźki? Tutaj niczego nie ma. Tutaj również nie, czyli po prostu mam iść przed siebie. No dobrze. No czuję w kościach moich, że idę prosto do Scarecrowa. No ale to zrobić.
Someone has already got to the safe. The only question now is, who opened it? No sign of forced entry. Whoever opened it knew the combination.
Bo to zmusili ją do otwarcia sejfu.
Let's see.
Good. Dr. Young got to her notes before Joker. She's taken them to hide somewhere.
A, okej.
I need to follow her and find out where she put them.
No dobra. To rozumiem, że... Aha, no tak, mam ich poszukać teraz jakoś. Tutaj jakichś śladów. Jest.
Oracle, I'm on Dr. Young's trail. I've had to calibrate the scanner to only show recent prints. If I follow these, I will find her or the notes.
I hope it works. Just so you know, the GCPD found one of Joker's bombs downtown. It was full of marzipan and kittens.
As I thought, it's just a twisted diversion. The real action's on Arkham.
No to wiesz, Joker jakąś dystrakcję urządził dla nas. I oczywiście, że już mi się tutaj kuźwa gra w taki nieprzyjemny sposób ścina, ja pierdolę. Dobra, gramy dalej. Drzwi zamknięte, świetnie, to jak mam iść dalej? No tutaj dalej nie przejdę. Dobra, ale może się zaraz to uspokoi też. Te ściany się uspokoją. No chwila, chwila, tutaj, tak? Tutaj jest kolejny ślad, tutaj w drzwiach jest kolejny ślad, no ale tymi drzwiami nie przejdę. Więc kurde. Nie, o, tutaj przyszedłem stąd. Chyba tak? No ta. Stąd przyszedłem. O ja cię znowu kurde jakiś labirynt. Chwila. Nie da się po prostu... Nie wiem, nie da się tutaj okna takiego jakimś cudem zbić. No nie da się, kurde. Nie wiem, może właśnie mam się teraz wrócić jakoś. No bo innego wyjścia nie widzę. Jakbym się miał faktycznie wrócić. No cholera, Batman, nie ścinaj się do kurwy nędzy. No nie, znowu się zaczyna. Ale tak najwyraźniej miałem tutaj się po prostu wrócić. No siema. Kurde, głupie ściny. Ja jebie, ale to dziwnie brzmi teraz. Już, ogar! Kurwa.
Teraz mam tędy iść. Oho, jakiś prezencik na mnie czeka. Jak super. Kuźwa, myślę, że by w tym momencie nie zakończyć. No ale to będzie strasznie krótki odcinek, no. Cholera jasna. No ale te ściny też wkurwiają. Takie kuźwa przerywy. Takie no. Dobra, chuj, gramy dalej. No, co widzę, taski, scenki, Jokerka. Dobra, teraz chyba znowu jest trochę spokojniej na szczęście. Już tak nie tnie. Ja może będę kurwa chodził, a nie biegał, bo nie wiem, zabieganie też powoduje ściny takie nieprzyjemne. Co ja teraz wróciłem? Chyba tak. Chyba tak, kuźwa znowu są ściny.
Anyone is on this channel, please respond. Arkham Control, do you copy? Over.
Kurde, mam tych szukać. Śladów tej Young. Dobra, to tutaj. I najwyraźniej mam iść tutaj, tędy. Ale pierdolę, pamiętam, że gdzieś tutaj będzie Scarecrow. Jak kuźwa będę musiał Scarecrowem walczyć z takimi ścinami, to będzie masakra. Chwila, gdzie teraz? O, tutaj, tędy. Tam jest trofeum od zagadki. Chyba.
Jest. Aha, wchodzimy dalej. Wiecie co? Dobra, pierdolę to. Ja w tym momencie to odcinek zakończę, bo mnie skurwica strzela jakaś z tymi ścinami. Nie wiem, co się takiego dzieje, czasami te ściny są, a czasami ich nie ma w sumie. Dobra, włączyłem tą grę raz. W ogóle tylko po to, żeby znaczy nie, włączyłem tą grę, ale później ją od razu wyłączyłem, bo no, chciałem sprawdzić, czy mi się to będzie wszystko nagrywać. Ponieważ czasami się obawiam, że mogą być jakieś problemy i czasami testuję w ogóle nagrywanie, co się będzie nagrywać najpierw. Bo na tą grę znowu włączyłem i no, się pojawiły te ściny, więc nie wiem, najwyraźniej wykładanie z tej gry, a później odpalenie, znaczy odpalenie jakiejkolwiek gry i od razu po wyjściu z tej gry odpalenie Batman Arkham Asylum powoduje właśnie takie problemy, że mam takie no, niezbyt fajne ściny i w sumie z Outlastem było podobnie, więc no niestety tak wyszło niefajnie. Więc ja w tym momencie to odcinek koniec, nie wiem ile to odcinek ma teraz minut, 25 być może, albo z 30. Ja spróbuję jeszcze dzisiaj nagrać GTA San Andreas i no będę miał dwa odcinki nagrane, a specjalnie nawet jutro nagram kolejny odcinek z Batmana jako taka rekompensata za to, co się tutaj dzisiaj działo. Więc na chwilę obecną to będzie na tyle, na razie.